Ej, sąsiad Michał.
On ode mnie dzisiaj, widzowie, telefon.
Sąsiad Michał.
Słucham, bo ja jestem tutaj, na poddaszu.
Gdzie?
O.
Tu, na oborze, bo sprawdzam.
Idę, zobaczę.
A, sąsiad.
Siema, Michał!
Siema, na belki sprawdzam, czy ile jest miejsca.
Sąsiad Michał, chodź na chwilę, bo kurde jest problem.
A kto to jest?
Chodź na chwilę.
Dobra, czekaj, tylko zejdę stąd. O, i zamknę sobie drzwiczki.
Dobra, byś mi pomógł jak coś?
Kto to?
A co?
To chodź szybko, jest afera.
Siema.
Ale Brian, siemano Karol.
Chodź.
Siema.
Brian, ja ci
Ty, a kto to jest?
Szybko.
mówiłem, że ja ci nie będę pomagał po tych ostatnich zajściach, które tutaj miały miejsce.
Dobra, no to przepraszam, ale chodź.
Michał, kto to jest?
Jedna rzecz byś mi tylko pomógł, no.
No to jest syn Kuby.
Chodź szybko.
Syn?
No?
Ten drugi jego?
No?
Aha.
A gdzie ty chcesz tu?
Chodź szybko.
Co?
Co tu?
Bo wtedy coś się tak zdenerwowałem, co tym Seatem pojechałem, to tutaj miałem rozpęd i nie wyhamowałem.
Znowu jeździłeś po tym, co u mnie kosiliśmy?
O ja pierdzielę.
Nie wyhamowałem i tak przyfasoliłem, że się teraz boję.
O skurczybyk.
No to ale to jak ja mam ci pomóc? Ojciec zobaczy, to będziesz lany.
No nie wiem, Michał, wymyśl.
Siemasz, Brian, Karol jestem.
Ja nie wiem, co ja ci mogę powiedzieć tutaj, jeżeli chodzi o tę sytuację, no...
Cześć, cześć, Karol jestem. Karol jestem.
No weź mi coś pomóż, no proszę.
Ty,
Nie za fajnie to
ale kulturalny ten dzieciak jego, nawet się nie przywita?
Ale to co, Karol, z tym zrobimy?
No co z tym zrobimy? No trzeba do Kuby zadzwonić zaraz i powiedzieć, że dzieciak rozpieprzył, no.
No to dobra, to ja zadzwonię może.
To weź, <laughs> no weź zadzwoń, no.
Dobra.
No weź się nie dzwońcie, Jezu.
Weź, zadzwoń, zadzwoń, Michał. Zadzwoń, bo to wiesz, bo to...
No proszę, no.
Lepiej, żeby wiedział, później...
Halo?
O.
No i nic nie słychać, bo on ma... Zasięg jest tragiczny, Karol, to do niego się nie dodzwonisz.
To weź wyjdź tu przez stodołę, weź.
Ale u niego jest tragedia, bo on w jakimś lesie siedział, a wcześniej do niego dzwoniłem, wiesz?
Aha. No ja nie mogłem do niego też się dodzwonić dzisiaj, nie?
Nie, nie dodzwonisz się.
Zobacz, co on robi.
Nie dodzwonisz się.
Dzwoniłem do niego, bo wiesz, pytałem, czy kosiarkę mogę od niego pożyczyć, nie?
Nie pójdzie. Nie pójdzie, nie pójdzie, nie pójdzie, nie pójdzie w ogóle.
Dobra, trudno. Dobra, poczekaj, to on i tak się chyba raczej nie obrazi, co?
Jak weźmiesz od niego? Myślę, że nie.
Raczej nie.
Chyba co? No co ci powie?
Czekaj, ja wezmę tego Ursusa, podczepię kosiarkę i podjadę, wiesz, to swoją łąkę wykoszę, nie? Nie powinien się pogniewać, kurde, kto to tego bizona tutaj postawił, ty?
Odczepić ci to? Bo Dawidek kosił u mnie i może dlatego.
A co ty robisz? Co ty robisz?
Kosiarkę będę brał, czekaj, gdzie ta kosiarka stoi?
O tu.
Nie, nie będziesz brał, wysiadaj.
Ale co?
Nie, bo ja ciebie nie znam, wysiadaj. Nie będziesz.
Ale ja jestem kolegą twojego ojca, weź.
Nie, ojciec mówił, żeby żadnemu tutaj szmaciarzowi nic nie pożyczać. Nie ma.
Co ty, co?
Ach, ten Brianek, ach, ten
Nie ma maszyn, ojciec powiedział.
Ty, Michał,
Brianek.
Nie ma.
może coś kurde Kuba gadał, żeby nie pożyczać, co?
Ja nie wiem, ja się w to nie mieszam, ja nie pożyczałem.
Gadał. Gadał, żeby żadnemu...
Dobra, ja pożyczę, kurde, podczepię.
Nie, na pewno nie. Nie, no to ja od razu mówię, że ja to odczepiam.
Co?
Nie, bo ojciec powiedział, że nie ma pożyczania. A zresztą co, mnie pod konfidencją, że a później to ty chcesz pożyczać?
Co?
Won!
Co mi... To może...
Ja się nie chcę się wtrącać, żeby tutaj nie było problemów.
No.
Do Kuby trzeba było zadzwonić?
To jego dzieciak, tak?
Tak.
Dobra, ja wezmę ten ciągnik z tą kosiarką, no to on się nie pognie.
Ja nie, ja od razu
Do Dawida trzeba było.
Ja nieraz pożyczałem od Kuby, tylko się nie mogę do niego dodzwonić.
No to dobra, no to już koniec tego pożyczania w takim jest wypadku. Jest koniec, jest DC.
Ale co ty jesteś tu jakiś dyrektor, czy co?
Tak, bo ja tą gospodarkę będę przejmował za 12 lat.
<laughs> To nie, Michał, co mam robić, kurde, z tym fantem, nie?
Ja powiem ci tak, ja bym może i pożyczył, ale no jak on się tak chce kłócić, no to co, będziesz ryzykował? Ja mam kosiarkę, jak chcesz.
Nie, ty! Michał, może ojciec coś gadał, żeby nie pożyczać, wiesz, może mu to nie pasuje, że tak pożycz...
Może i tak.
Dobra, to nie, to nie, dobra.
Ale on w ogóle, z tego co Dawid mówił, to on nie ma pozwolenia wsiadać do ciągników żadnych, nawet po gospodarstwie jeździć, bo wszystko rozpieprza.
Dobra, Michał, wiesz, może Kuba coś gadał, żeby nie pożyczać, wiesz, usłyszał dzieciak. Wiesz, może sobie nie życzy, żebyśmy tak od niego pożyczali, no nie wiem.
Nie no może tak być, ja nie mówię, że nie.
A ty masz kosiarkę?
I poszedł stąd! I tu nie przychodź!
Co?
Ja mam kosiarkę.
Ale troszkę kultury dzieciaku się naucz.
Won!
<laughs> O, proszę.
Różowa koszuleczka, ty.
Tak? Ojcowi powiem wszystko i zobaczymy wtedy.
Z Dawidkiem się dogadaj, ty.
Spieprzaj, bachu, ty.
Powiem ojcowi.
O kurde.
To już ci nic nie pożyczy, wiesz?
Spieprzaj. Michał, ty masz tą kosiarkę swoją to?
No mam, double tu podjedziesz i ja ci pożyczę.
Czekaj, to ja Władimirca wezmę, czekaj, zaraz będę.
To nie jest taki poziom kosiarkowy jak u nich na gospodarstwie, ale coś tam jest.
Dobra, ale wiesz, tam ważne, aby to ukosić, kurde, no.
Tylko trochę jest pokrzywiona, musisz uważać, bo tutaj Dawidek albo Brian mi rozwalił, co?
Sąsiad Michał.
Powiem ci, że w szoku jestem.
Sąsiad Michał, ty mu nie pożyczaj.
O, zobacz to.
Wiesz, co możesz zrobić?
No.
Weź rozsyp gwoździ na drodze polnej, jak on będzie jechał, jak będzie wracał.
Ty, no nie no.
Tak? Dobra.
No a co ty na to? Ciekawe, jak on po nas strzeli.
A masz gwoździe?
Nie, nie mam u siebie. To będzie, ej,
To ja do ojca się zapytam.
No nie no.
Ja do ojca zadzwonię, się zapytam.
ale wiesz co? Zrób TikToka. TikToka zrób z tym, wiesz, ile ludzi ci dojdzie followów za takie coś, za takiego pranka?
Dobra, ja idę.
Te, co wy tu gnujeta?
Prank, no.
Co wy tu gnujecie?
Mówię, ochrzaniam go za to, że mi zmniejszył trochę, widzisz, pogięte jest w tą stronę. No jeszcze ten, ty jeszcze przypakowałeś, widzę, w ogóle nie dbacie.
Weź podepnij. Dobra, weź tam wałek tego.
Masz podpięte już.
Dobra, nara jak tak.
Nie rozwal tego.
Ty, co on tu nasypał?
Gdzie?
Ty, co się tu nasypał?
Nie, ja sobie nagrywam wyjazd.
Michał, co to są za gwoździe tu?
Ej, Brian, o co chodzi?
Nie, to były.
Co to ma być?
To po tej budowie zostały.
Co, kazałeś mu gwoździe tutaj?
Nie, to musiało zostać po budowie, ale tu jeden jest, może dwa.
Dobra, sprzątnij to.
Dobra.
Zostaw, zostaw.
Dobra.
Aha. Przifasolił tobie!
Aha.
Kosiarką przifasolił.
Brian, inaczej trzeba było to zrobić. Jak on będzie wracał z łąki, niech będzie na drodze polnej.
A jak? A.
Widzowie, oni coś knują, oni coś
No,
A bo wiesz co
knują.
dobra, odejdź ode mnie, bo...
zrobię? Ja mu w łąkę nasypię, żeby krowy zeżarły.
Chcą mi
Nie, tak to nie, bo szkoda krów. Jedź, Karol, jedź!
Nara!
Przejdziemy się z tobą na łąkę.
Wolałbym nie!
Wiesz, Michał, ja to się z tobą, Michał, lubię.
A to Brian, to ty idź może.
Dobra.
Wiadomo.
Ja idę do jego.
Ja pierdzielę, widzowie, co za bach.
I będziesz Brian, o tu dawaj te gwoździe, jak on będzie jechał, to będzie miał po oponach.
No.
Ale to będzie prank dobry.
Dobra.
Dobra, ja lecę, bo mam sporo zajęcia dzisiaj.
No to będzie śmiech.
Widzowie, jedziemy na tą łąkę.
Dobra, a ja idę szykować gwoździe.
Co to ma w ogóle znaczyć? Co to ma znaczyć?
To moja, moja, no.
Kurde, nie wiem, jakiś...
A masz pan zwierzątka, że pan kosisz?
Jeszcze nie ma, poczeka pan, bo telefon mam, no, tylko na głośnik sobie dam. Halo?
Halo, siemano. Ty, Karol.
O, siemasz.
Ty, ja wróciłem właśnie do...
No, dzwoniłem do ciebie.
Ty, bo ja zasięgu nie miałem, ja też do ciebie próbowałem, ale miałem jedną kreskę zasięgu, wiesz, nie mogłem się dodzwonić.
No, dobra, dobra.
Wróciłem do chałupy akurat. Ale tu Brian coś gadał, że jakiś chłop był.
No.
To ty tutaj byłeś?
Dobra, ja wiesz, byłem, chciałem, ale tam już dobra, nieważne jak tak.
Ale o co chodzi? Bo on gadał, że ty chciałeś maszynę pożyczyć, ale...
Nie, wiesz, bo chciałem kosiarkę pożyczyć, ale on powiedział mi kilka słów i ja już, wiesz, sobie przeanalizowałem, że pewnie musiałeś coś w domu gadać i dlatego on tak mówił.
A to co on ci powiedział?
No, że ojciec kazał żadnej łachudrze, kurde, maszyn nie pożyczać i tak dalej i...
Ja pierdzielę.
Wiesz, może, wiesz, no mogłeś powiedzieć, Kuba, wprost, że po prostu nie chcesz pożyczać czy coś, a nie mówić dzieciak.
Dobra, słuchaj, co ty chciałeś pożyczyć? Co chciałeś pożyczyć?
Kosiarkę chciałem, ale już niepotrzebna, bo...
Dobra, już ja do ciebie jadę.
Nie, ja od Michała pożyczyłem, już ja koszę, już ja zaraz kończę tu, bo to moment.
Kosisz? No ale słuchaj, jak coś, to ja nie miałem...
No, ale wiesz, Kuba, jak tego, jak nie chcesz pożyczyć, to...
Ej, a ty rozmawiasz z Kubą tym?
Tak, tak, tak.
Na to...
To weź go spytaj, powiedz, że to Maniek się pyta o krowę.
Dobra, Ty, bo taki gościu, kurde, przyszedł, to się o krowę pyta, że ginęła krowa, to nic nie gada, jak on by przyszedł do ciebie, dobra, Kuba?
Powiedz, że to Maniek.
A to co, chodzi o tą twoją, tak?
Maniek!
Kurde, ty, ale Maniek to w porządku chłop jest, kurde, no jak nie?
Maniek! Kojarzysz?
Będzie wiedział, o co chodzi.
Ty, ale to chodzi mu to co ja ten. Dobra, to nic na razie nie gada.
Dobra, to ja idę, to zobaczę sam, nie będę na pana czekał.
Poczekaj pan, no. To już ile tu mi zostało? Poczekaj pan.
Karol, trzeba tą krowę wziąć na przyczepę gdzieś wywieźć, cholera, bo będzie na nas.
On, dobra, on już tam idzie, weź go jakoś zagadaj, dobra? Zagadaj go na gospodarstwie, się, ja niedługo przyjadę, to przyjadę.
Dobra, dobra, go zagadam, no.
Weź zagadaj go się na gospie. Ale Kuba,
Dobra, już się na gospodarstwie.
No ślady kopyt jak nic
Tak?
bo mi tu twój dzieciak gadał, że no wiesz, że ty gadałeś, żeby tam żadnemu nikomu nie pożyczać, kurde, maszyn, no to wiesz, no ja to tak
tu są.
No broń bo...
odebrałem, że ty...
Słuchaj, ale komu?
Ja...
My tu na wsi wszyscy sobie pożyczamy i w ogóle tu nie ma problemu.
Ale wiesz, ja to tak odebrałem, kurde, ja to tak odebrałem, że nie wiem, że to może, kurde, gadałeś coś w domu, że...
Tym bardziej z wami ja dobrze żyję, no. Który to gadał, Dawid czy Brian?
Brian, ten mniejszy, dopiero go poznałem i do mnie, i jeszcze kazał mi z gospodarstwa spieprzać.
Nie, dobra, to nie słuchaj. Tak o po prostu bez niczego?
Won do mnie mówił, bez niczego, won do mnie gadał.
Dobra, słuchaj, jemu się dostanie za to. Ja ciebie przepraszam jak najbardziej, ale to nic takiego nie miało miejsca, że ci nie chcę czegoś pożyczyć.
Dobra. Dobra, to dobra, spoko, ale i tak już od Michała pożyczyłem, no to.
No dobra, ale jak będzie trzeba, no to bierz się, nie musisz pytać.
Dobra, zagadaj tego gościa, jak przyjdzie.
A następnym razem, słyszysz, następnym razem ty do mnie zadzwoń, a nie ty przychodzisz się pytasz tu. A jak nie odbieram, jak...
Dzwoniłem i odbierałeś.
Słuchaj, jak nie odbieram, a wiesz, że ja załóżmy danego dnia trawy nie kosi, będzie mi potrzebna kosiarka, to bierz się, nie pytaj, no.
Dobra, dobra, to dzięki, na przyszłość będę wiedział. Ale jak coś, to zagadaj tego gościa, niedługo będę tam, dokoszę tu i będę.
Dobra, no. Ty, Karol?
No.
A czemu Seat ma połamany zderzak?
No właśnie, przypieprzył ten twój Brian w stodołę i cofnął jeszcze tam później, bo on przyszedł do Michała, ja podsłuchałem rozmowę i coś gadał do niego, że przypieprzył i Michał też do ciebie dzwonił, ale zasięgu nie było.
No żeż, kur... No ja nie miałem w tym lesie. Dobra, no.
Weź ty pochowaj te kluczyki od tych dzieciaków.
Nie, ale Brian umie naprawdę jeździć. On wiesz, tutaj ciągnikami w ogóle on tu robi przecież cały czas mi pomaga.
Ta, umie co chwilę to rozpieprzył ci coś.
W ciągniku?
Nie w ciągniku, w tym.
Którym?
W samochodzie.
Samochodem to mu nie daje, kurde, no ale... Ale ciągnikami rzeczywiście...
Dobra, ja niedługo będę, zagadaj tego gościa tam, dobra?
Dobra. Dobra, no ja go zaraz zagadam, tylko na razie go tu nie widzę nigdzie.
Dobra, no.
No dobra, cześć.
Dobra, no narka. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie.
Może syn był pana w internecie tam jest. Bo jakby syn był w internecie, tylko na miejscu, tu wychodził do szkoły, jakby tam nie musiał być, to on ma w telefonie ten nadajnik do tej
O.
Witam, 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 witam.
krowy, to i tak ją znajdziemy. Siema, Kubuś.
Dobra, ja tu stanę.
A to co tam, ta krowa ci zniknęła, tak?
I tam.
No, a nie widzisz śladów kopyt tu?
No ja tu widzę, no kurde.
Ty, a tu łosie różne chodzą i w ogóle, wiesz?
Spokojnie, tu na pewno jej nie ma, tak my...
Matylda!
O kurde.
Jakiś debil ją zamknął tu, o co to chodzi?
O kurde, Matylda tutaj przyszła?
A u kogo ta krowa tu stoi, panie?
Matylka! Czego ona taka?
Ona sztywna, panie.
O, już kręci główką. No, to jest wariatka.
Ona sztywniutka, panie, coś ja patrzę.
Co za idiota tu mieszka? Trzeba tego złodzieja pozwać, może po policję. Matylda, chodź!
O, chodzi?
No nie wiem, a może ona pokaże po prostu kto ten...
O, skubana! Jaka narwana!
Ona umie skakać. Patrz panie, jak ja ją nauczyłem. Matylda, do mnie!
A to...
Chodź, Matyldka!
A zobacz, pan do mnie idzie. Chodź!
Matylda!
O,
Ale
Chodź, kicnij, pokaż panu
narwana.
z barana w ścianę walnęła coś ta Matylda.
jak skaczesz.
Kuba, co ty się w krzaki schowałeś, kurde?
No, ty, poczekaj, ja wolę z tyłu stać, słuchaj, bo ta krowa jakaś
Matylda!
Chodź!
narwana.
Matylda, chodź!
Chodź!
Ty, uważaj, ty też się lepiej schowaj, patrz, ona rozpęd chce brać.
O, skubana. Ty, ale nie może przeskoczyć.
Matylda, skocz przez to.
O, zara może O, poszła, poszła, panie, poszła, uciekła!
Dobra. Matylda, chodź tu.
O, skurkowana, tu wlazła do chłopa. Do Michała.
Kurde, ona pranie poszła wąchać komuś, ty.
Matylda.
A Kuba w krzakach się schował, widzowie.
Ja się chowam, ja to się boję, jak to wiesz, tak krowa skacze.
Dawać, chodź.
Chodź tu.
O, idzie, idzie.
Nie biegaj po pszenicy, bo będę musiał cię uśpić.
O, skurkowa. Oj, to panie, to chyba nie pana, jak od pana tak spieprza ona.
Chodź, Matylda. Ona do domu już pewnie biegnie.
Oj, to chyba nie pana.
Kurde, bym na nią wsiadł tylko.
Proszę pana, bo to jest moja krowa.
Matylda.
Chodź.
O, Matylda, ja widzę, bo ona ma taki same ten nawet. Kaganiec.
No to panie, to co ona tak spieprza przed panem?
To bo ona biegnie już do chałupy.
Co pan gadasz?
Matylda.
To ona taka posłuszna jest?
No.
Do chałupy?
Do chałupy, bo ona zna trop.
A gdzie pan mieszka, tu na wiosce?
No, to jest jak pies myśliwski, tylko lepsze.
O, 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 o! Chodź do domku, wracaj się, no! Chodź do domku, chodź!
Matylda, chodź!
Chodź do domku, wracaj się!
Chodź, Matylda!
Chodź, chodź, chodź. Ona wie, gdzie jej dom, panie.
Nie, dzwonię do weterynarza, strzeli, uśpi i zawieziemy do nas.
Zaraz, zaraz zobaczysz pan, gdzie jej dom jest. Zaraz zobaczysz pan, gdzie jej dom. I pogadamy na ten temat. Chodź! Chodź, chodź tutaj! O, skurkowana.
Dzwonię do weterynarza i koniec będzie.
Proszę pana, co pan chce się uspać?
A ma jakieś inne wyjście?
No, szczerze, nie wiem, no poszła tam w pola.
Ale to za chwilę,
Czy w
No i
zawieziemy ją normalnie.
lesie, może on gdzieś w chałupie.
chłopaki, i co z tą krową, gdzie ona jest?
Ty powinieneś wiedzieć, ty powinieneś wiedzieć.
Poszła tam w te.
Kuba, kto tam mieszka koło ciebie, po prawej stronie?
Ty, wiesz co, ja tego po prawej stronie to nie znam jeszcze. Bo to
To trzeba
Aha, zaraz zobaczymy.
niedawno się tam wprowadził.
tam wejść zobaczyć, proszę pana, czy tam ktoś jest na podwórku, czy nie.
Ale to wiesz co? Tam chyba, tam nikt na razie nie mieszka, tam chłop tylko przyjeżdża sprzątać podwórko na razie, wiesz?
Chyba tak, bo ja też nie widziałem, że tam ktoś mieszkał, panie.
No, tutaj po
Już
A gdzie mieszka?
lewej to mieszka,
może pan pójdzie do domu.
Jak panu Kubę we wjeździe traktor zostawił, to pan się z Kubą znasz?
po lewej to tak...
No tak.
Aha. A tu po lewej kto mieszka?
Mhm.
Boż to ten sam właściciel. Ten co po lewej to...
Nie, po lewej to taki Michał mieszka, wiesz?
Tu?
To on...
Po lewej Michał, no.
Ale on się też tam po prawej z tym chłopkiem nie zna.
A tutaj, proszę pana, to kurde, tak nie wiem, czy tu można wchodzić do kogoś tak. Wie pan? Tak nie? Słucham?
Jest tu kto?
<laughs> No. Widocznie, proszę pana, nie ma chyba, tak mi się wydaje. Kogo to może tu...
Ja wezmę kamienia, rzucę w okno, karteczkę przyczepimy, że macie oddać krowę i ma pieniądze też oddać i po
Proszę pana, ale może ona
Ale to...
problemie.
sama na pastwisko, kurde, wskoczyła?
No, mi to się wydaje, że wiesz, tam nikt tam krowy nie kradł, może zobaczyła jakieś mleczyki ostatnie w tym sezonie, czy coś przeskoczyła, żeby zjeść i
No. I tyle,
Aha.
tyle.
wskoczyła i koniec.
No.
No w sumie dobra, może ma to rację.
Bo to widzisz, ona normalnie drogą szła.
No.
A gdzie ona jest teraz?
No to proszę pana, to wypad z mojego gospodarstwa.
Nie to, bo jakby ktoś ją wziął na...
<laughs>
Co pan powiedział?
Ja idę oporządzić, chłopaki.
Powiedziałem, wypad z mojego gospodarstwa.
Którego? To pan jest właścicielem?
Tak, to ja, proszę pana.
To pan mi ukradł krowę?
Nie ukradłem, tylko teraz powiem panu wprost. Uratowałem ją przed śmiercią tragiczną i szukałem właściciela jej, żeby ją oddać. Proszę pana, gdyby nie ja, ta krowa już dawno, proszę pana, wie gdzie poszła? Na kiełbaski.
Ja jestem właścicielem przecież. To panie, to czemuż pan przez Kubę się nie kontaktował?
Tak! Proszę pana, skąd ja miałem wiedzieć, kto jest tego? Jak Kuba sam nie wiedział, że to pańska krowa.
Dobra, to teraz tak, gdzie ona jest?
Pobiegła gdzieś w pola, teraz to już nie mój interes, proszę pana.
Ja pierdzielę, dobra panowie, dziękuję za pomoc panie Karolu, ale ja muszę lecieć szukać Matyldy.
Spoko. Szukaj pan, do widzenia.
Ty, no i po co, że się sam wydał?
Ty, wiesz po co?
No.
Po to, że będzie kurde mi gościu przyjeżdżał i będzie kurde sprawdzał, kto tu mieszka, to po co? Ale nie, on powiedział, że dziękuję jeszcze, podziękował.
No to w sumie dobrze wyszło, no ale wiesz, bez sensu tak ten.
No.
Trochę żeś się na minę wywalił, nie?
Dobrze wyszło, ty. A ja w ogóle na tego, na randkę dzisiaj jadę.
Gdzie?
<laughs> Tylko kurde, chciałem się ciebie zapytać, czy mi byś pożyczył samochód?
Seata?
No.
No kurde, ale ten zderzak tam się macha trochę, nie?
Ale to nic, ale co opadł? Ten zderzak w ogóle?
Znaczy nie, że opadł, no ale widzę, że tam lekko na tych kurde zaczepach tak chodzi, nie?
Ale dobra. Dam ci 200 jak mi pożyczy, bo ja tylko na wioskę chcę, bo ja wiesz, chcę się trochę pokazać. Nie? Bo ja mam taki, wiesz, bo ja bym chciał, wiesz, kurde, pokazać się, że samochodem i tak dalej.
No wiesz, o co chodzi, no to jest... No ale to...
No, że wiesz.
I co, i na każdą randkę będziesz później jeździł tym samochodem?
Nie, no nie na każdą, sobie kupię swój niedługo. Niedługo jadę do tego.
Ale wiesz,
Może jutro pojadę.
ale tu później babki zaczną jakieś przychodzić i mi żonka będzie gadać, że ja jeździłem.
Ale do komisu mam jechać. Samochody oglądać.
Ale rozumiesz, że później tu babki będą przychodzić i się w kościele spotkają z żonką czy coś i ona będzie mi gadać, że ja jeździłem.
Dobra, pojadę Władimircem.
No dobra, bierz Seata.
Też będzie dobrze. Dobra, i tak muszę Władimirca najpierw tu postawić na podwórze.
No ale możesz wziąć Seata, no. Tylko będziesz musiał jak coś to żonce moje wytłumaczyć, nie?
Dobre, dobre, poczekaj, odpalam. Bryki. Do tyłu cofam. I będzie mnie...
A to co, ty wziąłeś od Michała kosiarkę?
No wziąłem, bo twój dzieciak mi nie pozwolił twojej wziąć.
No a tu jakaś afera z tą kosiarką co była, kurde, ostatnio.
No, coś słyszałem, że niby ty, kurde, ktoś ci Michałowi najechał.
Nie wiesz... No, ale nie wiesz, czy tam coś się działo? Michał tam wymieniał jakieś części w niej?
No i coś wymieniał, no. Robił. Prostował.
Będę musiał się go zapytać, ile tam mu oddać.
Tłukł to kurde pół dnia tłukł w nią.
No to będę musiał się zapytać, ile tam mu oddać za to, nie?
Pół dnia tłukł.
No bo to jednak, kurde, wiesz.
Oj, tam no to już ten spokój. Dobra, ja mu tu zostawię, nie wiem, czy on gdzieś tu jest na chałupie, czy co?
Michał, on się kręcił gdzieś tutaj, ja go widziałem wcześniej, ale...
Ty, on pewnie wlazł tam na górę, poczekaj, on pewnie... Pewnie na górę wlazł tutaj znowu.
No, tam coś gadał ostatnio, on tam sprzątał, coś wymiatywał, się kurde kotłowało stąd.
O!
Ja myślałem, że tu ognisko się pali, o.
Siema panowie, już wykosiłeś?
Wykosiłem, uważaj, żeby się nie spieprzył.
No dobra, to jeszcze mam trochę obowiązków dzisiaj, ale to...
Ty, Michał, ile tam ci zwrócić za tą kosiarkę, co ty tam kupowałeś?
No. Oj, działało, śmigało, czy działało, czy nie?
Jak tu wleźć? Działała, tam trochę słychać te takie stukanie, nie? Ale w miarę działała.
Chyba to nic chyba, no nie tylko tego Briana byś uspokoił. Dla mnie najbardziej taką najfajniejszą rzeczą by było, jak on by dostał tym kablem na moich oczach.
O skur... O kur...
Ale, o kurde.
<laughs> Kur... Ja kur...
Karol.
Bo cofnąłem przez przypadek, jak tego odczepiłem, cofnąłem, kur...
Koniec przyjaźni.
No, Michał, no to przepraszam cię, no to... Michał! Chciałem ci coś powiedzieć jeszcze! No Michał! No sorry, no to... Dobra, ja ją wezmę, ja naprawię, jak coś się zepsuło, naprawię.
Wszystko mi zepsujecie.
No nie zepsuj, dobra, ja pójdę naprawię, no.
Michał, ale to nic się nie dzieje, jak coś, ja za te części ci zwrócę, mów tylko ile.
Nie, Karol ma teraz oddać za wszystko, bo on niszczy mi.
Ale za Briana też?
Jak ty?
Ukradł mi, tak, za Briana, ukradł mi rower, zniszczył mi teraz kosiarkę, wywrócił specjalnie.
Ty, Karol, chodź na chwilę, chodź na chwilę, Karol.
Dobra, to ja ją wezmę, ja ją naprawię i już więcej nic od ciebie nie pożyczę.
Karol.
Nie możesz pożyczać, ale nie psuć. Jak to może być tak?
Karol.
Jak to wygląda?
A jak było trzeba pożyczyć tę kurde, tą przyczepkę taką, ten no, to szuflę taką na tył, to nie ma problemu wtedy.
No to, no i, ale ja oddałem normalnie.
Dobra, już więcej nic nie pożyczę.
No i dobra, ja nie chcę nic więcej od ciebie.
Ja tak samo od ciebie nic nie chcę.
Opuść moje podwórko.
Tak? To spieprzaj. Kociągnik wezmę.
I ma być kosiarka naprawiona. Dopiero wtedy możemy pogadać, jak będzie wszystko naprawione.
Tak?
To Michał, ile za tego Briana mam zapłacić?
Masz go kablem zdzielić i tyle.
Dobra, dobra, no.
I tak Karolek naprawi wszystko za swoje pieniądze, tak?
Już się do mnie możesz nie odzywać.
Karol, a tego Seata będziesz brał?
Nie, bo też zepsuję. Dobra, ja przyjdę później po tą kosiarkę.
Teraz ma być naprawiona.
To weź ją, kurde, spróbuj.
Ja?
Ty, Michał.
Czekaj.
Michał, on na randkę jedzie, tam daj spokój.
Ja się nie będę tego dotykał. Żeś zepsuł, to
Słyszysz?
Dobra, ja muszę ją, poczekaj,
teraz naprawiaj.
Karol dzisiaj jedzie się z kobietą jakoś spotkać tam.
chwycić.
Co mnie to interesuje?
No to już dobra, już niech nie naprawia dzisiaj.
Dobra, nie. Ja ją wezmę, ja ją wieczorem wrócę i naprawię. Zepsułem.
Jeszcze poprawił.
Złóż to!
Widzicie, widzowie? Widzicie? Kłótnie sąsiedzkie, proszę bardzo. Wszystko na wizji. Nie będę, widzowie, tego wycinał. Nie będę wycinał tego, na pewno.
A wy się też tak kłóciliście, chłopaki, na poprzedniej wsi też tak się zadymowaliście?
Trochę. Bo z nim się nie dało wytrzymać czasami.
No i akurat świetną decyzją było wybudowanie się naprzeciwko siebie znowu.
Paszą won!
Ja sobie będę chodził, gdzie będę se chciał, bo ja ci żadnej krzywdy nie zrobiłem.
Nie! Paszą won z mojego podwórka!
A i se pożyczam dzisiaj Władimirca, bo nie mam czym do rzeki wjechać.
Michał, a widziałeś, jak przed
Nie będziesz nic z mojego brał! Zostaw go! Michał!
chwilą tutaj właściciel krowy przyszedł, widziałeś?
Michał! Zostaw mojego Władimirca, zadzwonię na policję.
Dobra, przecież nic nie robię, to żarty takie.
Michał, przed chwilą właściciel krowy się odnalazł, jeszcze tu Karola posądził o bandyctwo.
No. I tego, i krowę zabrał.
A gdzie jest ta krowa?
Poszła, uciekła gdzieś.
Uciekła.
Na wioskę.
Aha. <laughs> Ale to dobrze, że coś się znalazło.
I to powiem ci tyle, Michał. Kosiarkę naprawię.
A jak ona się nazywała? Marzenka? Marlenka?
Nie wiem, jakoś kurde, nie pamiętam.
A, Malwina chyba. Nie wiem.
Nie pamiętam. Ale powiem ci tak, Michał. Pożyczyłem kosiarkę, ja ją zaraz zrobię. Tam może się trochę obdrapała, bo wywaliłem ją. I więcej nie pożyczę jej.
No.
Tak, jak tak ma to
Dobrze.
To jak coś, to ode mnie samaszkę możesz pożyczać.
wyglądać, w porządku.
Dobrze.
Jak tak ma to wyglądać, w porządku, okej. Jak masz się ze mną kłócić, mnie wyzywać od najgorszych H.
A jeszcze, Karol, sobie posprawdzaj ogólnie powietrze w oponach, bo widzę chyba z tej już powoli się ulatnia, bo gwóźdź jest zbity.
Ej, co jest?
Musiałeś gdzieś najechać na jakiegoś gwoździa.
Kurde.
Co jest?
O, ale jaja, w tej też powietrze powoli schodzi.
To może po tej budowie, u Michała.
Też pity.
Nie, ktoś podłożył.
Ale on nie przyjeżdżał, bo wtedy ja te gwoździe powybierałem. Czekaj, ja zobaczmy tu.
A z tych z tyłu chyba nie.
Czekaj, ty jechałeś jakoś inną drogą niż od tędy do przodu?
Tylko tędy. Nie no kurde.
Kurczę.
No jak, nie o tu, patrz.
Nie gadajcie, że ktoś podrzucił.
Ej, co tu gwoździe robią?
Patrz, gwoździe są porozwalane.
Ty, i akurat przy moim podwórku zobacz, ktoś podrzucił. Na mnie może.
No.
Dobra, czyli specjalnie ktoś mi podrzucił pewnie. To ty byłeś, Michał. Dobra, nara.
Przecież jakby...
Ja pierdzielę, ty.
Mogę od ciebie pożyczyć, Kuba, teraz jednak ten samochód, bo niestety nie mam czym jechać.
Tak, no pewnie, no wiesz. Bierz, bierz, a Michał, my musimy te gwoździe posprzątać, to pójdzie do cholery.
No trzeba to pozbierać zaraz.
Paszczą won.
Akurat tak na głównej drodze, to wiesz. To i ja narażony, i ty narażony.
No i jeszcze tutaj... Ja też tędy będę jeździł.
No wiadomo. Ale i ludzie jeżdżą, to ci mleczarnia po mleko
Pierdziele.
Tak.
Dobra, widzowie.
przyjeżdża, kurde no.
Trzeba będzie to pozbierać zaraz i...
Wsiadamy w samochód. Ja czekajcie, napiszę do koleżanki i zaraz się widzimy.